Siemanko wszystkim, z tej strony Predator i dzisiaj zaczniemy pierwszą część poradnika do gry Demonologist. Omówimy sobie w niej, do czego służą te wszystkie narzędzia, które mamy dostępne do wykrycia ducha. Dobrze, tak więc zaczniemy sobie na pierwszej mapie, czyli na opuszczonym domku. Aha, żeby wejść w interakcję z mapą, tak jak widzicie tą łapkę, wystarczy podejść, nacisnąć przycisk E i klikamy sobie w opuszczony dom lewym przyciskiem myszy. Musimy dać wstecz, żeby wyjść z mapy. No i udać się do naszej tablicy. Jeśli mamy pieniądze, możemy sobie tutaj wykupić, czy nawet dokupić jakiekolwiek narzędzia, które usprawnią nam pracę. Tak więc my mamy na tyle kasy i możemy to zrobić. Czyli jeśli chcemy kupić coś tutaj z tej całej listy, czyli dokupić jakiś przedmiot, żeby nasi koledzy mogli też go używać, klikamy na niego lewym przyciskiem myszy, klikamy tutaj w te okienko kup. Wtedy pokazuje nam się, że kupiliśmy jeden przedmiot, tak? Tutaj mamy aktualnie pigułki zdrowia. Pojawia się tutaj taka strzałeczka, że mamy ten przedmiot zakupiony, ale żeby go dodać do naszego ekwipunku na poprzedniej tablicy, wystarczy nacisnąć tą strzałkę w lewo. Tak, tak, tak i tak. I wtedy zakupione przez nas przedmioty są dołożone do ekwipunku, jak widzicie. Lista podstawowych przedmiotów znajduje się tutaj, aż dotąd, do światła UV, a my dokupiliśmy świece, pigułki zdrowia i aparat fotograficzny oraz statyw na aparat fotograficzny. Dobrze. A żeby zacząć taką misję, aktualnie grom na singlu, wiadomo, no to poradnik, poziom trudności łatwy. Jeszcze o co chodzi z poziomami trudności. Jeśli wejdziemy w ustawienia, to dowiemy się, czego możemy się spodziewać po danym poziomie trudności. No jak to wiadomo, łatwy to łatwy, średni zapewnia nam całkiem coś innego. Aha, i średni poziom trudności jest odblokowywany dopiero przy poziomie postaci 5. Tak więc my mamy 8. poziom, jest on odblokowany i dostępny. Wiadomo, zarabiamy więcej, ale duchy są trudniejsze do wykrycia i częściej na nas polują. No trudny jest dopiero od levelu 10 naszej postaci, którego jeszcze nie mam aktualnie, ale jak widzicie już niedługo. <laughs> Dobra, tak więc mapa wybrana, trudność łatwa, ponieważ to poradnik. Rzeczy wybraliśmy, tak więc startujemy.
Dobra, na początek omówienie naszych trzech ekranów, które są bardzo potrzebne nam. Tak więc pierwszy ekran. Podzielona nasza misja jest na tak zwane trzy etapy. Czyli pierwsze to wykrycie typu ducha za pomocą narzędzi, które znajdują się za nami. Ogólnie tutaj mamy nazwę ducha, czyli Anastazja Park. Na Spirit Boxie odpowiada ona nawet jeśli ktoś jest obok ciebie, czyli jeśli jesteśmy w drużynie przynajmniej we dwóch, no to możemy do niej gadać i ona prawdopodobnie także nam odpowie na urządzeniu, które nazywa się Spirit Box, ale o tym później, omówieniu przedmiotów. Dobra. Jeśli wykryjemy typ ducha, musimy nacisnąć magiczny przycisk na klawiaturze J, otwiera nam się tablet i tutaj są dowody. Znajdujemy trzy dowody na mapie, na przykład poziom EMF 5, powiedzmy sztalugowe płótno do rysowania, czyli obrazek, na którym duch nam narysuje jakąś postać czy cokolwiek i powiedzmy odpowie nam na tym Spirit Boxie, o którym właśnie powiedziałem. No i zaznaczając te trzy znaleziska, które zrobimy w tym domu, widzimy, że duch to na przykład yokai. Zaznaczamy go i wtedy, jeśli dobrze znaleźliśmy wszystkie dowody, wtedy przechodzimy do etapu drugiego, który nazywa się cele fakultatywne. I wtedy dopiero ten etap nam się odblokuje i mamy do zrobienia dosyć trudne rzeczy, czyli zdmuchnięcie świeczki przez ducha, znalezienie osoby siedzącej człowieka za pomocą szkła ektoplazma i zrobienie zdjęcia. Żeby to wykonać, musimy wcześniej zakupić świeczkę i zakupić <laughs> aparat fotograficzny. No ale mniejsza o to. Jeśli zrobimy te wszystkie tutaj trzy rzeczy, o które nas poproszono, odblokowuje się etap trzeci, czyli egzorcyzm. A tutaj mamy napisane tak. Żeby wyegzorcyzmować ducha, musimy znaleźć 5 brakujących palców pani Anastazji i umieścić je w obszarze rytuału w piwnicy. Wszystko ładnie, pięknie, ale duch nie nudzi się, czyha na nas w domu. I tutaj właśnie na trzecim monitorze mamy pokazane nasz stan psychiczny. Aktualnie na wysokim poziomie. Po wejściu do domu w ciemnych pomieszczeniach nasz stan psychiczny spada. Przy poniżej, jak się nie mylę, 40% duch zaczyna na nas polować. I wtedy nas goni i może nas po prostu zabić. I stracimy tym samym nasze wszystkie przedmioty, które zakupiliśmy, dokupiliśmy do naszego podstawowego sprzętu. Dobrze, trzeci ekran to ekran kamery.
w którym możemy podglądać, czy coś się dzieje w pomieszczeniu, w którym jest duch. No ale żeby taka kamera zadziałała, musimy ją zakupić, a wygląda ona tak, można ją wziąć do łapy za pomocą przycisku E i na przykład sobie ją tutaj aktualnie wyjdę i ustawię ją, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Przytrzymujesz przycisk G i wtedy rolką myszy kręcisz, w którym kierunku ma patrzeć dana kamera, którą postawisz na ziemi. Puszczamy przycisk G, kamera ustawiona, wracamy, cyk, o, i już mamy źródło kamery. Standardowo jest na nasz namiot, a tutaj klikamy tu na dole zmiana źródła kamery i widzimy widok z kamery, który ustawiliśmy. Dobra, to odnośnie kamery tyle i naszych trzech monitorów, które myślę, że są dobrze wyjaśnione. Teraz przejdziemy do przedmiotów, które zabieramy na naszą misję. Pierwszym jest latarka, która wiadomo świeci, rozświetla nam ciemne pomieszczenia, ciemne miejsca, tak żebyśmy się nie wywalili na przykład o stołek idąc po domu. Dobra, lewy przycisk wyłącza i załącza latarkę. Kolejnym urządzeniem jest czytnik EMF mierzący pole elektromagnetyczne ducha. Czyli tak jak tutaj widzimy, są pod zegarami raz, dwa, trzy, cztery, pięć lampek, które reagują na pole elektromagnetyczne ducha. Im więcej lampek, tym większa liczba tutaj u góry po prawej, tam gdzie pisze 0, nad karaluchem, czyli świeci nam się jedna lampka, będzie pokazywała nam 1. 5 lampek, to znaczy, że EMF zareagował na poziom 5. A działanie tego urządzenia wygląda tak. Poziom 5, dobra. Było widać poziom 5, pięknie. Czyli możemy to zaraz odznaczyć w dowodach. Czyli to urządzenie już się nam nie przyda. Kolejnym urządzeniem, które mamy dostępne, jest lampa UV. Daje nam ona tylko takie możliwości, że możemy gdzieś na przykład na przełącznikach, na drzwiach wykryć tak zwaną odbitą piątkę od ducha. Czyli jeśli duch zaczyna bawić się światłem, wyłącza, załącza je, prawdopodobnie na pstryczku, elektryczku będzie widoczna odbitka dłoni naszego ducha. A wygląda to tak. Tu jest, popatrz. Widzisz? O, czekaj.
Czekaj, stój.
A gdzie to jest?
No tu, na drzwiach, nie widzisz tu?
Nie, tu nie ma nic.
No tu piątka odbita na drzwiach, nie widzisz tego?
A, to tutaj dopiero, no.
Chociaż czekaj, zobaczę sobie na UV-ce, czy nie ma nic.
O kurde, co jest?
Kurde, ale porąbana. Na suficie skubana jest.
Teraz tak otwarłem drzwi właśnie na szybko.
Tutaj, ej, jest piątka odbita, piątka odbita tu. Po znalezieniu odcisków palca, które pozostawił duch, wchodzimy na tablet, zaznaczamy odcisk palca i możemy wyrzucić w tym momencie UV-kę i szukać kolejnego dowodu. Kolejnym urządzeniem, jakie mamy dostępne, jest tak zwane szkło ektoplazmy. Mamy je w ręku, przytrzymujemy lewy przycisk myszy, jest zbliżenie i wtedy na ścianach będziemy widzieć takie znaczki ektoplazmatyczne, które zostawia duch, a wyglądają one tak. Jeśli znajdziemy taki znaczek, wiadomo, otwieramy nasz tablet, klikamy w dowody i zaznaczamy sobie, co zaznaczamy tutaj? Barwniki do ektoplazmy. Dobra, w porządku. Kolejnym urządzeniem, a raczej no nie wiem, narzędziem jest płótno sztalugowe. Mamy je w łapie i jeśli znaleźliśmy znowu pomieszczenie, w którym znajduje się duch, mamy płótno w łapie i powiedzmy tutaj przytrzymuję przycisk G znowu i rolką możemy kręcić w górę lub w dół, czyli kto tam woli do przodu, do tyłu, i ustawić sobie je, w którym kierunku płótno ma patrzeć. Stawiamy tak, puszczamy przycisk G, płótno stoi. I teraz musimy czekać, aż duch będzie chciał nam cokolwiek na nim narysować, namalować, jak kto woli. A przykładowy obrazek namalowany przez ducha wygląda właśnie tak. Jakieś czachy.
You can paint something? Jest!
O, ale kurna obrazek, ja pierniczę.
Ciekawe.
Oczywiście jak duch namaluje coś nam na płótnie, wiadomo, dowody i reakcja, nie, przepraszam, nie reakcja, tylko sztalugowe płótno do rysowania odznaczamy i mamy kolejny dowód. W porządku, kolejnym urządzeniem jest czytnik ESG. Wygląda on tak. W pomieszczeniu z duchem najlepiej rozstawić go gdzieś na podłodze. Jak to robić? Przytrzymujemy przycisk G i rolką na przykład możemy go odwrócić w którymś kierunku, jeśli nam pasuje.
I jak już chcemy go postawić w tym kierunku czy w tym, puszczamy przycisk G. I on sobie działa. Żeby duch nam się pojawił, musimy odczekać chwilę albo go sprowokować do pojawienia się. Nasz duch pojawia się na krótką chwilę centralnie nad urządzeniem. Jest on nieruchomy, wygląda mniej więcej jak manekin. Towarzyszy też temu charakterystyczny dźwięk, tak jakby rażenia prądem, mniej więcej tak. Dzzt. A wygląda to tak. Tu światło, a tu masz to ektoplazmatyczne gówno. Wow, widziałem.
O, widziałeś? Jest! To jest SG. To było to.
Ja, dobra, no to okej.
Widziałeś?
Rozumiem. Widziałem, widziałem, widziałem.
Widziałeś, jak to teraz. Nawet takie było, takie brz, nie?
Tak, rozumiem. Czyli ten dźwięk to też dużo nam daje. Jeśli macie zakupioną kamerę, możecie podejrzeć również ducha poprzez ekran znajdujący się w namiocie. Po znalezieniu takiego dowodu otwieramy oczywiście tablet, zaznaczamy reakcja na duchy ESG i szukamy kolejnego dowodu. Kolejnym urządzeniem jest tak zwany Spirit Box. Bierzemy Spirit Box i musimy w pomieszczeniu, w którym już znaleźliśmy lub wykryliśmy ducha, najlepiej wtedy przytrzymać lewy przycisk myszy, gadaczka się zbliża, jak gadamy do mikrofonu, widzicie, co się dzieje. Po lewej stronie słychać naszą mowę. Jeśli duch nam odpowie, widzicie tutaj taki zarys takiego duszka ładnego po prawej stronie przy kciuku. Jeśli on zaświeci się na niebiesko podczas rozmowy z duchem, jeśli takowy będzie chciał nam w ogóle odpowiedzieć cokolwiek, to wtedy ten duszek zaświeci się na niebiesko i duch zacznie nam gadać przez ten Spirit Box. To wygląda to tak. Jak na razie zdążyłem zauważyć, duch reaguje tylko na słowa angielskie typu what is your name, how old are you albo where are you. A to znowu, nie, to jest znowu ten, o dobra, widziałem.
Ten duży?
Tak więc jeśli duch zacznie gadać, wiadomo, otwieramy tablet, dowody i odpowiedź na Spirit Box. Ostatnim dowodem, jaki możecie znaleźć w grze, są temperatury zamarzania. Po prostu jeśli jesteście w pomieszczeniu, gdzie znajduje się duch, z waszych ust wydobywa się para w postaci takich chmurek, wiadomo, tak jak w zimie normalnie. Widać to u was, jak i u postaci, które z wami grają, czyli z waszymi kolegami. No to tyle. Pamiętajcie, że jak takie coś zauważycie, otwieracie tablet i zaznaczacie temperatury zamarzania. I to by było na tyle z pierwszej części poradnika do Demonologist. Mam nadzieję, że wszystko zostało wyjaśnione. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, co byście chcieli jeszcze wiedzieć. Na pewno kolejne filmy będą wrzucane. Tak więc do zobaczenia i udanych łowów. Na razie!
Kurna. Ale bym ci teraz najchętniej zdjęcie zrobił. Skubańcu.